Znany świetnie z Ekstraklasy Kibu Vicuna równo rok temu wyjechał do Indii i pracę w tym kraju rozpoczął najlepiej jak się da, czyli od zdobycia mistrzostwa. Skorzystaliśmy z tego, że Kibu pojawił się na chwilę w Warszawie i porozmawialiśmy z nim o kraju wielkich kontrastów i niesamowitej miłości do futbolu. Jeśli Wam się spodoba, pamiętajcie zostawić subskrypcję. Kibu, z tych wszystkich pytań, które mam dla Ciebie, jedno mnie nurtuje najbardziej. Dlaczego Ty pojechałeś do Indii?
Jakiś agent zadzwonił do mnie i powiedział, czy ja chcę trenować w Azji. W ogóle nie myślałem o takiej, takiej opcji. Ja miałem, miałem opcję wrócić do, do Litwy, miałem propozycję z Litwą, też miałem taki jakieś rozmowę, propozycję z, z, z Chorwacji. I jeszcze raz ten pan zadzwonił do mnie i jeszcze raz, czy jestem zainteresowany, czy miał ciekawe ofertę dla mnie, nie? Mówi, mam dobrą ofertę z Mohun Bagan. Ja e, szukałem, e, jaka drużyna jest i tak dalej. Nawet historyczna drużyna w, w, w Indii, nie, więcej niż sto trzydzieści lat.
Ty jako Hiszpan, wiadomo, że Hiszpania to jest y, kraj, w którym futbol jest religią. Byłeś zaskoczony tym, jak bardzo Hindusi kochają piłkę nożną?
Tak, trochę tak, dlatego zawsze każdy wie, to, to na, na najważniejszy sport w Indii jest cricket.
Oh, that's gone.
Ale też, też prawda, też w Indii mieszka du, du, dużo ludzi <laughs> i wtedy też, też, piłka, też piłka nożna jest, jest bardzo ważna, nie?
Dużo ludzi.
Ale tak też możemy powiedzieć, dla, dla nich, na przykład e, dla kibicy Mohun Bagan, Mohun Bagan jest jak e, rodzina. Oni, oni mówią, jest jak matka. Mohun Bagan jest matka, nasza matka, mówią. Nie? I, i od początku było fantastyczne, nie? Tak jak traktowali nas, ten ludzi jest e, po prostu to jest taki fajny, fa bardzo fajne doświadczenie. Fajne, to jest bardzo fajne, to jest poznać inna kultura i, i ja jestem mega zadowolony, jak mówicie tutaj, nie?
Żebyśmy wyjaśnili tą sytuację, która panuje w Indiach. Są dwie ligi. Jest duży, duża różnica, jeśli chodzi o poziomy?
I-League jest taki, musimy mówić, jak Ekstraklasa i Superliga jest jak mm, N B A. Prawda jest, jeśli chodzi o, o, o budżet, o pieniądze, Superliga ma więcej pieniędzy niż I-League. Ale prawda też jest, w I-League są dwie drużyny, to mają bardzo do, mieli bardzo dobry poziom, Mohun Bagan i East Bengal. East Bengal też w Kolkacie, to jest taki wielki derby między Mohun Bagan i East Bengal. Teraz, następny sezon, czyli na, na, tak, następny sezon będą jedenaście drużyna z Superliga, to dlatego A T K Kolkata Mohun Bagan będą grać jak jedna drużyna i East Bengal też będzie, będzie, będzie grała, nie? I, i poziom jest taki Podobne. Jeśli chodzi o, o piłkarzy w Indii, jest, jest bardzo podobne. Na początku Superliga e, byli taki bardzo znani piłkarze, nie? E, był e, Forlan, e, Roberto Carlos, Anelka, e, Materazzi, Trezeguet, Alex Del Piero, Berbatov, e, David James, Marchena, czyli no, Kaluche, no.
Trezeguet, Alex Del Piero. No był nasz Kalucze też.
No i, i to dobre, bardzo dobre piłkarze. Chyba jeśli chodzi o piłkarzy za granicą, dlatego że ma, też mają więcej pieniędzy, są lepsi piłkarze z e, Superliga niż w I-League.
Dzisiaj patrzymy na, na te składy i tam nie ma takich nazwisk już.
Nie, już, już nie ma takiej, takiej nawet są piłkarze na przykład, to grają w Primera División, nie? Tak jest Primera División, e, są piłkarze, to grają też e, Premier League.
No przecież ty z Babą, yy, tak, reprezentant Senegalu mający Sewillę gdzieś tam w C V, ty z nim, ty z nim pracowałeś.
Baba Diawara, tak, tak. Tak, tak, i bardzo, bardzo dobry piłkarz, nie? Na poziom, na, na bardzo dobry poziom, nie? Widać, to jest taki e, bramkostrzelny piłkarz, nie? Bramkostrzelny napastnik, on grał dwanaście meczów z nami, strzelił dziesięć bramek i ostatni dziesięć meczów strzelił bramkę, nie?
A Baba Diawara, yy, wy chcieliście go chyba sprowadzić do Legii.
Tak, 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 taka sytuacja była. My, ja, ja, ja nawet, nawet byłem, byłem na, na obserwacji z Jankiem, Janek Urban jest w Funchal, nie? On grał w Maritimo wtedy. Było ciekawe, dlatego ja oglądałem chyba trzy razy Maritimo Funchal tam. I, i ostatni mecz przeciwko Porto, Janek, leciliśmy, leciliśmy razem i oni grali. Ja pamiętam, grał Manu na prawa strona, Marcinho, potem grał w Apoel, taki ofensywny pomocnik fantastyczny Brazylijczyk, Djalma, potem poszedł do, do Porto i teraz chyba jest w Turcji, i Baba napastnik. I, i ja pamiętam, Janek, Janek dużo lubił, lubił Baba, ale oni, oni wtedy chcieli dużo pieniędzy. Potem poszedł do, do, do Sevilla za chyba cztery miliony euro, cztery i pół miliona euro.
Powiedz mi, czy ty miałeś pomysł, żeby sprowadzić do yy, Indii polskich zawodników, zawodników z Ekstraklasy na przykład?
Wiesz co, nie było taka, tak, miałem taki jakiś propozycja, rozmowa, ale nie było nic konkretne, dlatego że też nie mamy dużo piłkarzy, nie, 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 nie możemy prowadzić dużo piłkarzy, dlatego tylko sześć i plus jeden piłkarz w Azji i już mieliśmy dwa, trzy piłkarze i, i nie było taki, taki klarowna sytuacja to zrobić.
A ja ci powiem, o kim słyszałem. Radek Majewski.
<laughs> Ale wiesz co, nie mogę, nie mogę, nie mogę powiedzieć, nie? Radek jest bardzo fajny, bardzo dobry piłkarz, pracowaliśmy razem w Lechem Poznań i Grał, był, był, był z, z, w Australii, dlatego miał, miał kontuzję i nie, nie mógł grać,
No i kurna, w konsekwencji nic z tego nie wyszło.
ale jest bardzo fajny, bardzo fajny piłkarz.
Okej, a Igor Angulo? On zresztą trafił ostatecznie do Indii, ale, ale nie do twojego klubu.
F C Goa, tak. Tak, tak, te, on trafił do F C Goa. Była taka sytuacja, ja, ja powiedziałem, jest bardzo fajny piłkarz, powiedziałem do klubu, ale my mieliśmy w takim momencie, mieliśmy Bartosz Ogbeche, taki piłkarz w, grał w P S G, e, reprezentacja Nigeria, Mistrzostwo Świata i tak dalej. I tamtego sezonu strzelił piętnaście bramek, i, ale potem e, e, Angulo podpisał z F C Goa i, i Bartosz Ogbeche podpisał z Mumbai City. I teraz, teraz już mamy Już mamy nowy, nowy piłkarz, e, Gary Hooper, to, to bardzo, nie Gary Cooper, jak aktor, <laughs> Gary Hooper. On, on grał Premier, Premier League, Celtic Glasgow, Championship.
A na przykład jakbyście chcieli wziąć dzisiaj jakiegoś czołowego piłkarza Legii Warszawy, nie mówię o, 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 o zapłaceniu za jego kartę, ale o kontrakcie, to stać was by było?
Hmm. Chyba w tym roku nie, dlatego budżet y, teraz po COVID jest mniejszy, ale, ale na przykład y, tamtego sezonu chyba tak.
A tak szczerze, Kibu, twoim zdaniem Mohun Bagan w Ekstraklasie, to które miejsce by zajął?
A, nie, nie, nie mogę, nie, nie mogę.
No musisz powiedzieć, tak szczerze. No chociaż mniej więcej górna, górna ósemka, dolna ósemka, do, dół dolnej ósemki.
Nie, wiesz dlaczego? Dlatego, dla, dla, nie, poziom jest kompletnie inny, dlatego że możemy mówić, możemy mówić, że jest, jest inny, inny sport, dlatego też tutaj normalnie nie grasz codziennie trzydzieści pięć stopni albo czterdzieści, nie?
Ale niższy?
Trawa jest inna, poziom, poziom jest inny. Możemy powiedzieć to.
No ale jesteś w stanie ocenić obiektywnie, kto umie kopnąć piłkę, a kto nie umie, kto podaje do nogi, a kto podaje w krzaki.
Tak, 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 tak. Moje zdanie nie, nie na, nie na górna ósemka, chyba nie, ale, ale jeśli chodzi o obcokrajowców, każdy obcokrajowiec to, to mieliśmy, jest, ma, ma, ma miejsce dobra drużyna Ekstraklasa.
Jak to jest z kibicami na stadionach? Bo gdzieś znalazłem taki twój cytat, że na meczu to siedemdziesiąt osiemdziesiąt tysięcy ludzi. No ja tak poprzeglądałem te zdjęcia, to raczej tak po dziesięć widziałem tysięcy, ale...
Nie, wiesz, ale, ale wiesz, kiedy, gra, kiedy graliśmy na stadion, na Salt Lake Stadium, Salt Lake Stadium jest, jest stadion na, na bardzo wysoki poziom, możemy mówić europejski, europejski poziom i, i jest miejsce na siedemdziesiąt pięć tysięcy, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt tysięcy ludzi.
No ale tam przyszło kiedyś tylu kibiców?
Tak, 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 tak. Kiedy, kiedy było taki, na przykład na derby, nie? Między East Bengal, Mohun Bagan, jest e, jak tutaj, jak tutaj na Puchar Polski, na finał Puchar Polski, nie? Na przykład e, pół stadium na, na jedna drużyna i pół na, na druga jest bardzo fajne, dlatego jest pół stadium e, e, żółte, czerwone East Bengal i pół stadium taki zielony, brązowy e, Mohun Bagan i atmosfera jest, jest, jest fantastyczna, nie?
They are leading by a solitary goal to nil, scored by the magician.
Jest taki jak tutaj grasz E, jak było mecz z Polonia Warszawa, nie? Pamiętam, no ten mecz jest najważniejszy, gracze z tego Polonii i tak dalej. I tam jest to samo.
Jaki to jest model kibicowania? Bo to nie jest taki jak w Polsce, że rzucają race, dopingu i tak dalej. Czy to jest taki angielski, czy to jest hiszpański model, gdzie tam raczej to jest teatr niż...
Nie, to jest angielski, angielski jest bardziej, bardziej angielskie śpiewają, tak, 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 koszulka, drużyna, każdy z koszulką drużyna.
Bo tam bardzo duże te brytyjskie wpływy.
I nie, ale kulturalnie, nie? Kulturalnie, ale, ale ten, to jest prawda, w Kolkacie są bardzo impulsywni ludzie, nie? Czy wygrasz, jesteś e, Bóg i czy przegrasz, jesteś najgorszy, ale, ale, nie, ale, ale fajne, fajne, fajne to było. Na, naprawdę, naprawdę derby, graliśmy dwa razy z East Bengal. Pierwszy, pierwszy mecz było na, na Kolkata League i było, było jeden jeden, jeden jeden albo zero zero, nie pamiętam, zero zero chyba. I, ale my byliśmy lepsi i druga, drugi mecz wygraliśmy dwa jeden i ludzie było bardzo, bardzo, bardzo zadowoleni.
Porozmawiamy też o Indiach chwilę. Jaki to jest kraj? Bo tak jak mówię, no w Polsce jednak Indie to co najwyżej tam ktoś Slumdoga mógł oglądać i, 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 i to wie, albo, albo jakieś filmy z Bollywood. Natomiast y, uderzają bardzo te kontrasty biedy i, i bogactwa.
Przede wszystkim ja, ja lubię e, w Indii lubię taki, taki też kontrastów, jeśli chodzi o kultura, religia. Ja, my mieliśmy, my mieliśmy nasze, na, na, nasza drużyna e, piłkarze, e, ludzie z, z inne religie, nie? Byli e, muzułmanów, chrześcijanów, e, e, buddhist, buddhistów, e, Hindusów, e, Sikhs, e, jeszcze jedna, teraz nie pamiętam jak jest, był jeden piłkarz, taki, teraz nie pamiętam jaka religia, ale inna religia. I, i jest bardzo ciekawe, jak oni są, e, tolerancja oni mają, nie?
Mhm.
E, ja bardzo, bardzo lubię, nie? Między nimi nie było grupy, zawsze, zawsze razem. E, na przykład była taka sytuacja, dla mnie to była super, super sytuacja przed meczu. Normalnie na każda, na każda sali jest muzyka, reggaeton i tak dalej, nie? Oni śpiewają, tańczą i tak dalej. I, bo, i po, po no, wywiad przed meczu, normalny wywiad przed meczu, ja wróciłem do szatni i nie było muzyka. I dlaczego nie ma muzyka? I ja jeden, e, jeden piłkarz, e, słucha, e, słuchaj, było e, praying. Jak jest praying po polsku? E, praying, pray.
Modli się?
On, on jest muslim. I piłkarze Hindusów i Sikhs i tak dalej mówili: nie, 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 dlatego on, on, on modli się i, i, i teraz czekamy i kiedy on skończy, jeszcze raz muzyka, nie? I takie rzeczy, takie fajne rzeczy, nie? Oni, oni, oni szanują między nimi i, i mają, mają taka, taka tolerancja i jest taki kraj, e, my na przykład w Hiszpanii jesteśmy taki podobni, nie? Ale wiesz co, Katalunia chce być inny kraj, e, kraj Basku też, ale i oni są Mają inna, inna religia, inna kultura, inne języki, dlatego na przykład w, w Kolkacie mówili Bengali, nie mówili Hindusu dużo, tylko i, i, i Indii mówili Bengali i, i angielski. I, I oni są taki, oni czują India, nie?
Mhm. E, a doświadczyłeś, widziałeś właśnie na oczy tą, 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 tą biedę tych, tych ludzi, którzy gdzieś tam na ulicach siedzą, leżą czasami?
Tak, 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 dlatego że my mieszkaliśmy na, na bardzo fajne miejsce, ale też jak, kiedy jesteś trener, jaka drużyna, musisz iść na, na inne miejsce cały czas, nie? Kibice i tak dalej, nie? I, i ja, ja dużo podróżowałem z, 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 z Kolkacie i, i, i byłem na, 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 na inne miejsce i tak, prawda, jest ludzi, to, to nie ma nic, nie? Ja zawsze mówię, kiedy zapytają o, o ludzi, zapyta o, o COVID na przykład, nie? I tutaj w, w Anglii mówili e, stay at home, zostać, zostać w domu, nie? Ale po pierwsze musisz mieć dom, musisz mieć dom, nie? Czy nie masz dom, gdzie będziesz stać, nie? Więc zostać w domu, nie? I jest ludzi, albo nie mają, nie mają dom, albo, albo mieszkają na bardzo małe miejsce, oczywiście nie ma social distance i po, i po drugie, osiemdziesiąt procent ludzi ci zostaje, ci zostaje w domu, nie, nie ma jedzenia. Oni muszą pracować codziennie, ci, ci chcą jeść, nie?
Powiedz mi, a to uczy, to uczy takiej pokory, że my tu w Europie to żyjemy trochę w bańce i nasza bieda to jest bogactwo tych ludzi, którzy, którzy są w Indiach na ulicy.
Tak, tak, totalnie.
Że to, co my nazywamy biedą, to oni by powiedzieli, że są królami życia.
Tak, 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 to oczywiście, nie? E, ja, ja mówię, e, doświadczenia, jeśli chodzi o, pro, możemy mówić, jeśli chodzi o piłkę, profesjonalne doświadczenia, było fantastyczne, ale personalne było chyba lepsze. Dlatego ja widziałem, co, jaki jest świat, nie? Ale kiedy, kiedy czujesz, kiedy mieszkasz tam, od razu, nie wiem, myślisz o inne rzeczy, nie? Na przykład ja teraz ja myślę o, o tutaj i teraz, nie? Dlatego taka, taka jest, taka jest sytuacja i tak po, po, po COVID, ale też kiedy mieszkasz tam, mówisz, kurde, wszystko masz i narzekamy, nie mamy to, nie mamy tamtego, e, o, o, o głupie rzeczy, nie? I oni, oni są zadowoleni, nie mają nic.